Jeżeli zostawisz subskrypcję oraz dasz łapkę w górę pod filmem w ciągu najbliższych 10 sekund, to jutro rano wyskoczy ci milion złotych z poduszka, naprawdę. Siema, z tej strony Weziv. Przed filmem chciałem wam powiedzieć, że odnowiłem sklep z grafikami. A więc dzisiaj awatar kosztuje 4,99, miniaturka 4,99, a baner 14,99. Ale wprowadziłem dla was coś takiego jak zestawy. Pierwszy zestaw to starter. Kosztuje on 14,99 i zawiera baner oraz awatar. Następny zestaw to Starter Plus. Jest to ulepszony starter. Zawiera on baner, awatar oraz dwie miniaturki. Całość kosztuje 19,99. Ostatni najbardziej opłacalny zestaw to Premium. Zawiera on baner, awatar i 5 miniaturek. Kosztuje on 39,99. Wszystkie grafiki możecie zakupić poprzez Discorda, którego macie podanego w opisie. Dostępne płatności na ten moment to PaySafeCard, przelew oraz SMS-y, z tym, że niestety SMS-em będziecie musieli zapłacić dwa razy więcej, ponieważ strona, przez którą wypłacam pieniądze, pobiera aż 50% prowizji. Ja już nie przeszkadzam i zapraszam do obejrzenia filmu. Siema, z tej strony Weziv, tak przed filmem chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz oczywiście wpalenie się na mojego Instagrama Weziv. Dlaczego możecie tam wpaść? A możecie tam wpaść dlatego, że po prostu tam odpisuję wam na każdą wiadomość do maksymalnie tygodnia. Także jeśli macie jakąś sprawę, czy chcecie po prostu pogadać, no to śmiało piszcie na tego Instagrama. Jednak jak już tam piszecie, no prosiłbym was o followa oraz serduszko pod najnowszym zdjęciem, ponieważ jest to dla was może 5 sekund, a mi po prostu to mega pomaga w kontynuowaniu działalności na tym Instagramie. Ponadto możecie zostawić łapkę w górę oraz suba z dzwonem i zostać pozdrowieni tak jak 5 ostatnich osób, które zasubskrybowały kanał wraz z dzwoneczkiem. No i generalnie przepraszam za to, że mogę być troszeczkę tutaj bardziej zmęczony, mieć taki bardziej zmęczony głos, jednak po prostu jest to już czwarty film, który nagrywam w tym dniu, także po prostu no generalnie jest trochę mi ciężko, ale no mam nadzieję, że przynajmniej fajnie, że macie takie filmy na zapas, ponieważ no <laughs> naprawdę musiałem mega dużo filmów teraz nagrać na zapas, ponieważ no trochę wyjeżdżam, no i generalnie mam nadzieję, że wam się chociaż one trochę spodobają. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a jeśli chcecie, abym wam przybił serduszko, no to napiszcie w komentarzu kolacja, ja wam przypnę serduszko, także każdy komentarz treści kolacja serduszkuje, a my już przechodzimy do pierwszego newsa. Dobra, a więc generalnie na początku porozmawiamy sobie troszeczkę o dosyć śmiesznej sytuacji, ponieważ generalnie jeden gracz zmemował sobie z Fortnite'a, a to dotarło aż do Epic. No i jaki będzie dalszy ciąg tej sytuacji, no to zaraz sobie o tym opowiemy. A więc generalnie no Epic raczej nie przejmuje się memami po prostu na temat ich gry, czy po prostu opiniami odnośnie oczywiście <laughs> przedłużania sezonów, chociaż myślę, że tym powinni się trochę zacząć bardziej przejmować. No ale generalnie studio po prostu konsekwentnie robi to, co chce i po prostu testuje jakby nowości na graczach, no i generalnie jeśli graczom się to spodoba, no to jakaś nowość zostaje, jeśli nie, no to nie zostaje, wiadomo po prostu jak to wszystko działa. No i po prostu jeden z graczy stworzył na Reddicie filmik, który po prostu pokazuje według niego prawdziwe zakończenie i prawidłowe zakończenie pierwszego rozdziału w Fortnite.
No i pewien ten użytkownik Reddita stworzył własną propozycję, jak powinno wyglądać po prostu zakończenie Fortnite'a pierwszego rozdziału, ponieważ jak pewnie wiecie, tam wtedy było bodajże przez 2 albo 3 dni była po prostu czarny ekran, no i generalnie nic się nie działo, także generalnie no, był to dosyć śmieszny event, jednak zarazem no troszeczkę osób się zdenerwowało, ponieważ wiele osób chciało grać wtedy w Fortnite'a, a nie mogło, także generalnie był to dosyć śmieszny event, ale po prostu Epic, robiąc taki oto zabieg, no po prostu stworzyło naprawdę mega dziwną otoczkę wokół Fortnite'a, właśnie mega tajemniczą i naprawdę zainteresowanie wtedy Fortnite'em było chyba takie jak nigdy po prostu dotąd. No i generalnie tak wygląda cały ten filmik. Oczywiście sam film jest to nawiązanie do pewnego mema, który po prostu istnieje już od mega dawna, ale swoje rekordy popularności właśnie bije w obecnym czasie. No i generalnie film po prostu stał się tak popularny, że generalnie nawet pracownik Epica stwierdził, że powinien wysłać go do działu zajmującego się właśnie testowaniem Fortnite'a. Generalnie oczywiście <laughs> nic z tego raczej nie wyjdzie, no i po prostu był to taki żart pracownika, jednak jest to dosyć śmieszne, że nawet pracownicy Epic takie coś skomentowali. No i naprawdę jest to dosyć śmieszna akcja i napiszcie w komentarzu, co o niej sądzicie. Napiszcie właśnie o tym, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda oraz właśnie zapraszam do napisania komentarzu kolacja, a ja wam przypnę serduszko. I jak już to wszystko zrobiliście, to możemy przejść do kolejnego newsa. Dobra, więc generalnie teraz porozmawiamy sobie troszeczkę o samochodach w Fortnite, a mianowicie bardziej o darmowych nagrodach, które po prostu, no, niedawno odkryto. Generalnie są to oczywiście takie rzucane emotki, które najprawdopodobniej będą za LTM-y w Fortnite. Wspominałem już o dwóch takich emotkach, ale odkryto ich już więcej na po prostu przestrzeni kilku dni, kiedy ja nagrywam po prostu te filmy na zapas. Także generalnie reszta emotek wygląda tak i tutaj mamy trzy darmowe emotki aż. Jedna to jest taka oto taksówka, druga jest to takie płonące troszeczkę koło i podejrzewam, że to będzie na przykład za LTM związany z wyścigami, a trzecie jest to takie po prostu czyste koło i no troszeczkę złote z tego co widzę, także generalnie nie wiem do końca za co to może być, jednak naprawdę mega spoko wygląda ta emotka. No i generalnie będą to najprawdopodobniej rzucane emotki, także myślę, że będą one na 99,9% za darmo, ponieważ no tak za bardzo to nie widzę innego po prostu zastosowania, ponieważ takie emotki z tego co wiem nie mogą być w sklepie, a znaleziono je w plikach gry właśnie z LTM-ami w Fortnite, więc generalnie no to najprawdopodobniej tak na, no naprawdę jest mega mała szansa, że za coś takiego będziemy trzeba płacić, także generalnie no mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że one raczej będą za darmo. Napiszcie w komentarzu, co o nich sądzicie i czy sobie je odbierzecie, jeśli będzie taka możliwość, ponieważ jeśli po prostu nie będzie to wtedy, kiedy ja jestem właśnie obecnie na wyjeździe i będę mógł je po prostu odebrać w Fortnite za darmo, no na pewno to zrobię. Także generalnie napiszcie Sobie w komentarzu, co o nich sądzicie i czy je odbierzecie za darmo, czy będzie wam się chciało robić jakieś challenge prawdopodobnie, dzięki którym będzie można zdobyć te emotki. Ponieważ ja, jeśli będę miał taką możliwość, no to na pewno sobie to zrobię, aby po prostu takie emotki mieć właśnie na swoim koncie, ponieważ generalnie mogą być one w przyszłości nawet rzadkie, także generalnie ja sobie je z chęcią odbiorę. Ale wiecie, co jest rzadkie, ale darmowe? Rzadkie, ale darmowe, a właściwie rzadki, ale darmowy jest oto ten kilof. I ten kilof jest naprawdę mega dużo warty, ponieważ dostają go sami czempioni w Fortnite, ponieważ dostaje się go za FNCS, jeśli zajmiecie jakieś wysokie miejsce. Nie pamiętam dokładnie, co to było, czy był to chyba 1% na świecie, czy po prostu byli to tylko zwycięzcy. Wiem, że po prostu najlepsi z najlepszych dostaną taki oto kilof. I dajcie znać w ogóle, czy kiedykolwiek spotkaliście kogoś z tym kilofem, ponieważ generalnie ten kilof już z tego co wiem jest w grze i po prostu był on za poprzednie FNCS-y. No i za te FNCS-y tak naprawdę, no to jeszcze nie jesteśmy w 100% pewni, co może być. Możliwe, że będzie oto ten kilof, a możliwe, że będzie również jakaś inna darmowa nagroda. Ale generalnie, no możliwe, że będzie ten kilof, jest to dosyć prawdopodobne, jednak na pewno będzie na 100% jakaś darmowa nagroda za te FNCS-y. No i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wpadnijcie na mojego Instagrama, witam drugi kanał na mojego Discorda oraz zapraszam właśnie do zasubskrybowania kanału wraz z Węczkiem, ponieważ co druga osoba, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje. Także zasubskrybujcie ten kanał wraz z Węczkiem, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja się już będę z wami żegnał. Trzymajcie się, no i cześć.